Przy ostatnim badaniu, w którym badaliśmy 25 krów mlecznych, 21 było cielnych, więc to jest bardzo dobry wynik.
System do wykrywania rui poprawiający wyniki w hodowli bydła mlecznego jest dzisiaj tematem przewodnim naszej rozmowy. Jesteśmy w województwie łódzkim w miejscowości Rychłocice, gdzie odwiedzamy gospodarstwo rodzinne rodziny Sarowskich. Z nami jest jeden z rolników, pan Mateusz Sarowski. Panie Mateuszu, niech nam pan opowie na początek, jaki wielki areał tutaj uprawiacie i jak wielka jest ta produkcja bydła, którą tutaj prowadzicie.
Prowadzimy gospodarstwo mleczne, w którym mamy 210 sztuk bydła, z czego 120 krów. W tym momencie dojonych jest 95. Na areale 120 hektarów, z czego 70 hektarów jest własnością. W uprawach 50 hektarów to kukurydza, 45 jest traw, no i ta reszta to zboża.
Jakie to są klasy bonitacyjne tych gleb, które uprawiacie?
Jest duża mozaikowatość gleb, od oczywiście piątej klasy do trzeciej, którą posiadamy, chociaż w najmniejszej ilości.
Jak to wygląda, jeśli chodzi o wydajności w ostatnich latach? Wygląda to w miarę, czy te problemy z suszą doskwierają bardzo mocno wam?
Plonowanie okaże się gdzieś koło września, bo w przewadze najwięcej kukurydza. Pierwszy pokos traw był skoszony, wyszedł bardzo atrakcyjnie. Drugi, no widać, nie będzie już taki mocny, ponieważ mało opadów, dużo, dużo słońca, teraz ciepłych temperatur.
To gospodarstwo jest położone w bardzo ciekawym miejscu, bym powiedział. W pobliżu was przepływa rzeka, prawda?
Tak, nasza miejscowość znajduje się nad rzeką Wartą. Moje krowy mają dobry widok na tą rzekę, ponieważ pastwiska są bardzo blisko rzeki. Oczywiście krowy z niej korzystają. Korzystają oczywiście krowy zasuszone i jałówki wysokocielne. Na pewno komfort krów cielnych i jałówek jest praktycznie idealny. Jeśli chodzi o resztę stada, no jest to obora wolnostanowiskowa z boksami legowiskowymi, sypanymi trociną. Młodzież ma wybiegi ze ściółką.
Okej, kiedy ten obiekt powstał, ten, w którym się znajdujemy?
Obiekt powstał w 2006 roku, był budowany jako wiata, magazyn. W 2013 roku został przerobiony na oborę.
W jakim systemie są dojone krowy?
Posiadamy halę udojową GEA Rybia Oś 2 razy 8 stanowisk, czyli 16 krów naraz.
Dój takich 100 krów zajmuje około 1,5 godziny czasu.
Dobrze, powiedzieliśmy tu już trochę o krowach, no to teraz przejdę do tego tematu przewodniego naszej rozmowy, czyli systemu do wykrywania rui. Jak w ogóle wpadł Pan na pomysł, żeby taki system tutaj zainstalować?
Zaczęło się od korekty racic, którą przeprowadza tutaj firma pana Michała Zdunka. Ja poszukując systemu do wykrywania rui, bo nie ukrywam, poszukiwałem go już dłuższy czas, przymierzałem się do niego, dostałem ofertę od pana Michała, że wstawi mi 30 nadajników na okres próbny 3 miesięcy, na przetestowanie tego produktu. Po tych 3 miesiącach stwierdziłem, że system działa i zamontowaliśmy to na reszcie stada.
Jakie zmiany przede wszystkim Pan zauważył? Co było wcześniej problemem, a później rozwiązało się dzięki zainstalowaniu tego systemu?
System jest typowe wykrywanie rui i aktywności przeżuwania, więc najważniejsza no to uchwycanie rui. Odkąd wszedł system, poprawiło się to.
Dzięki temu była większa skuteczność pewnie wykonywanych zabiegów inseminacji, prawda?
No zgadza się, dokładnie. Tym bardziej druga cecha tego systemu to jest przeżuwanie, komunikat alarmu przeżuwania, że coś z krową się dzieje, gdzieś żołądek nie pracuje tak jak trzeba.
Co może Pan zobaczyć dzięki temu systemowi? Nie tylko, że krowa maruje, ale również jak się zachowuje w oborze, prawda? Jak się przemieszcza, co robi?
Tak, system pokazuje, jak dużo przeżuwa krowa, jak dużo się porusza. No i to, co najważniejsze, czyli właśnie tą aktywność rujową, kiedy się dokładnie zaczyna i jak intensywna jest.
Czyli dzięki temu można dokładnie wtedy, kiedy należy przeprowadzić ten zabieg, to zrobić, tak?
Zgadza się, dokładność jest tam w godzinach, co do godziny pokazuje, od którego momentu się zaczyna się ruja, więc uchwycić te złote okienko jest bardzo łatwo.
Jakiś czas już ten system u Pana funkcjonuje. Rozumiem, że efekty na konkretnych liczbach może już Pan podać, jak to obecnie wygląda, jak się to zmieniło.
Tak, przy ostatnim badaniu, w którym badaliśmy 25 krów mlecznych, 21 było cielnych, więc to jest bardzo dobry wynik u młodzieży, z których też było badane około 20 sztuk, były dwie niecielne sztuki. Wydaje mi się, że to jest wynik no, dla mnie rewelacyjny. Ja jestem z tego systemu tym bardziej zadowolony.
Czyli tu mamy wręcz powyżej 80% zdecydowanie tą skuteczność.
Tak, fakt, że był to okres późno zimowy i początek wiosny, no, ułatwił to, że te ruje były intensywniejsze, skuteczniejsze, krycia miałem i dlatego wynik był bardzo wysoki. Większość rui pojawiały się w nocy, gdzie dopiero zaobserwować można było je rankiem i wtedy była to zaliczana jako początek rui, a jednak system uchwycał ją dużo wcześniej, więc ten termin krycia, tak jak już wcześniej mówiłem, umiałem lepiej uchwycić. Z programu pomagało mi jeszcze to, że nadajniki posiadają Diodę, która zapala się, jeśli zaznaczę daną krowę. Ułatwiało mi to tak krycie w wieczornych porach, gdzie ta dioda naprawdę z daleka już się intensywnie świeciła. Łatwiej było wychwycić krowę na oborze.
To jest ciekawostka właśnie, jak się uruchamia tą diodę? Może pan włączyć to za pomocą telefonu komórkowego, tak?
Tak, mogę ją włączyć za pomocą telefonu komórkowego. Ustawiam czas świecenia się tej diody. Zdarzyła się sytuacja, w której przyjechał doktor do krowy i nie było nas w domu. Miałem szwagra budowlańca, który u nas właśnie pracował i przychodząc tu na oborę, no nie wiedział, którą krowę trzeba zbadać. No i po zaświeceniu tej diody, choć to robiłem z bardzo daleka, po zaświeceniu tej diody, no szwagier przynajmniej wiedział, którą sztukę trzeba leczyć.
Ale to pan, będąc poza gospodarstwem, mógł to uruchomić, tak?
Tak, tak, bo jest tutaj komunikacja nadajników z telefonem poprzez Wi-Fi.
Odnośnie samej inseminacji chciałem tutaj zadać kolejne pytanie. Rozumiem, że wszystkie inseminacje wykonuje pan osobiście.
Inseminację prowadzę osobiście. Nie mamy w tym momencie na stanie żadnego byka rozpłodowego. Poprawiły się wyniki w wykrywaniu rui, więc myślę, że co za tym idzie, zwiększy się wydajność i mleka, bo skrócą się okresy między laktacjami. W tym momencie wydajność jest w przedziale 10,5-11 tysięcy litrów.
Jak długo są krowy utrzymywane w stadzie?
Średnia życiowa krów w moim gospodarstwie to gdzieś około 6-7 lat.
Dobrze, powiedzieliśmy tutaj o mleku, no to zapytam też, gdzie jest odstawiane mleko i jaka jest obecnie rentowność?
Mleko jest oddawane do spółdzielni w Szczercowie. Cena mleka jest taka sama jak była lata do tyłu, a jednak koszty produkcji drastycznie rosną, więc no, jest to coraz mniej rentowne.
Już jakby kończąc temat produkcji zwierzęcej, chciałbym przejść do parku maszyn, wóz paszowy, jaki tu jest wykorzystywany.
Marki Kongskilde, 16 metrów sześciennych.
Jak długo już to działa w gospodarstwie?
W gospodarstwie działa około 7 lat. Ładowany jest oczywiście ładowarką teleskopową. Zbiór kiszonek, siano kiszonek, zbieramy je sami, samozbierającą.
Jakie ciągniki pracują w gospodarstwie? Ile ich jest?
W tym momencie jest 5 ciągników, największy to 185-konny Case Puma. Posiadamy też Steyera, New Hollanda, Deutza.
Jak sprawują się te wszystkie ciągniki? Jest pan z nich zadowolony? Który się tutaj wybija?
Każdy jest dedykowany do jakiejś pracy, więc każdy jest w swojej branży bardzo dobry.
Jeszcze jedno pytanie na temat całego gospodarstwa. 120 hektarów, 100 krów. Dajecie sobie sami radę rodzinnie, czy zatrudniacie kogoś do pomocy?
Gospodarstwo rodzinne, czyli robimy rodzinnie. Na dzień dzisiejszy Pracujemy z bratem, z ojcem, z żoną w tym gospodarstwie.
Jakie kolejne inwestycje pan planuje? Jak to wygląda? Co tutaj w przyszłości chciałby pan jeszcze zmienić?
Kolejną z inwestycji chcielibyśmy postawić silosy na kiszonkę, które już od paru lat są naszym marzeniem. To będzie jedna z inwestycji i wiata na maszyny, czyli na park maszynowy.
Jest z nami pan Michał Zdunek, właściciel marki Cow Monitor, czyli systemu do wykrywania rui, który został zainstalowany w gospodarstwie pana Mateusza Sarowskiego. Panie Michale, to jest w pełni polski produkt.
Tak, to jest polski produkt, polska myśl, polski kapitał. No ale myślimy, że kiedyś nam uda się pewnie wyjść też za granicę. Mamy na to na pewno nadzieję.
Gospodarstwo pana Mateusza było tutaj, rozumiem, jednym z pierwszych, w których zainstalowano to rozwiązanie.
Tak, jest jednym z pierwszych klientów. Tutaj udało nam się jakby skomunikować, skontaktować, dlatego że mam też udziały w firmie, która wykonuje korekcję racic i dowiedziałem się od moich współpracowników, że pan Mateusz myśli o takim rozwiązaniu. Umówiliśmy się na taką próbną instalację, dlatego że no, system wtedy był dosyć nowy. Pan Mateusz miał wszystkie karty w ręku, tak? Po 3 miesiącach mu powiedzieć: panie Michale, nie dziękuję. Natomiast no, zrobiliśmy wszystko tak, jak powinno to być zrobione i korzyści, które pan Mateusz odniósł, no, przeważyły i zdecydował się i dzisiaj jest ten system zainstalowany na 160 zwierzętach, tak? Bo mówimy o krowach, ale też o jałówkach.
Jakby pan mógł pokrótce wytłumaczyć laikowi po prostu, jak to funkcjonuje.
Tak, ale to jest takie dosyć trudne pytanie, bo mówimy tak, że to jest system do wykrywania rui i to jest pewnie najważniejsza funkcjonalność tego systemu. I tak historycznie patrząc, to od tego się zaczęło, bo te systemy, które się pojawiały już tam ponad 10 lat temu, tak zwane aktywometry, głównie miały tę funkcjonalność. My oprócz tego mamy monitoring przeżywania, mamy lokalizację i pracujemy nad pobieraniem paszy. W trzecim kwartale tego roku ta funkcjonalność już będzie udostępniona tak komercyjnie w tych aplikacjach, które są. Ponieważ ten system jest zbudowany na chmurze, to bardzo łatwo jest nam wszelkie zmiany przeprowadzać, nie musi być żadnych aktualizacji po stronie hodowcy, czyli naszego klienta. I też bardzo łatwy jest dostęp z każdego miejsca na świecie, tak? Przez smartfon, tablet i komputer stacjonarny.
Czyli rozumiem, że wszystko działa dzięki sieci, którą mamy tutaj w oborze zainstalowaną, dzięki temu routerowi, który jest tutaj nad nami.
Tak, informacje są pobierane od krów. Mamy pewne opóźnienie, dlatego że zakładamy, że może dojść do takiej sytuacji, że krowa gdzieś tam przejdzie i przez chwilę nie będzie w zasięgu anteny. Jak wróci, to anteny sobie, że tak powiem, pobiorą dane z tego urządzenia. My na to urządzenie mówimy Cow Device. Dane, które odczytujemy w aplikacji, mamy sprzed 2 godzin, czyli ta wiedza jest dosyć aktualna.
I jakie konkretnie dane tutaj zbiera ten system?
Że tak powiem, w technologiach nowoczesnych są to po prostu liczby. A te liczby są tłumaczone na zachowania krów i pokazujemy to w wykresach. Najważniejszy wykres No, chyba dwa są najważniejsze, czyli przeżywanie. I tutaj możemy mówić o przeżywaniu dla poszczególnej krowy, a także dla całej grupy krów. To jest bardzo ważne, bo gdy analizujemy żywienie, jesteśmy w stanie zobaczyć, czy mamy stabilne przeżywanie, czy coś tam nam nie gra, czy popełniliśmy jakieś błędy. Monitorując to w ujęciu 1, 3 dni, 5, bądź przewijając, tak, na przykład na cały miesiąc, możemy stwierdzić, w którym miejscu jesteśmy, jaka jest stabilność tej produkcji. Kolejnym wykresem bardzo ważnym jest aktywność z dużym naciskiem na aktywność rujową. Dla większości osób, które pierwszy raz widzą ten wykres, on się wydaje nieczytelny, dlatego ja myślę, że najlepiej będzie, jak zaproszę na stronę internetową cowmonitor.pl i tam dosyć precyzyjnie to wyjaśniamy. Natomiast mogę powiedzieć tyle, że hodowcy czy lekarze weterynarii, którzy już pracują z tym wykresem, po kilku dniach tak oswajają się i widzą, że to jest dobrze przemyślane, tak? Natomiast początek wymaga jakiegoś tam zaangażowania, tak? To nie jesteśmy w stanie tego przerobić w ciągu minuty.
Mamy tutaj ze sobą smartfon, czyli może nam pan pokazać najlepiej ostatnią ruję, jaka tutaj u krowy została wykryta.
Tak, mamy dzisiaj 21 czerwca, w nocy, no w zasadzie ta ruja się rozpoczęła około 10:20 i trwała gdzieś tam do godziny 18, tak? Czyli jednak tym razem nie noc. A najczęściej widzimy po analizie danych, że ruje są najczęściej wieczorem i w nocy jednak. To jest ważne, żebyśmy potrafili opowiedzieć i pokazać każdemu hodowcy, kiedy kryć co do godziny. Zasada jest następująca. Patrzymy na początek rui, to w tym miejscu wykresu, i optymalny moment krycia jest od 8 do 20 godziny od początku rui.
Pewnie dzięki temu, że jest zwiększona wykrywalność rui, zmniejsza się okres międzywycieleniowy, a przede wszystkim chyba o to tutaj chodzi, prawda?
Tak, to jest cel. Okres międzywycieleniowy jest to jeden z bardzo ważnych wskaźników. Ja dzisiaj muszę powiedzieć, że polska hodowla podąża bardzo mocno za światem i bazujemy, że tak powiem, na tych bardzo takich szczegółowych wskaźnikach rozrodowych. I do tego zachęcam, bo jeżeli myślimy o hodowli bydła, o zarabianiu pieniędzy profesjonalnie na tym, to jeżeli nie opiszemy tego poprzez liczby, trudno będzie nam wiedzieć, w którym miejscu jesteśmy. Celem pana Mateusza było na pewno poprawienie wykrywalności rui. Odwoływał się do doświadczeń tutaj z wiosny tego roku, tak, że w sektorze krycia było około 40 krów i system w ciągu 2 miesięcy pokazał ruję u wszystkich krów prócz 3. Natomiast kiedy lekarz weterynarii zbadał te krowy, okazało się, że dwie z nich mają cysty, tym samym mają prawo nie pokazać rui, a jedna miała stan zapalny. No nie spodziewałem się aż takich dobrych wyników w tym gospodarstwie, natomiast na pewno to, że aż tak dobrze to wyszło, to przede wszystkim odpowiedni dobrostan, pora roku, odpowiednie żywienie. Każdy z tych elementów jest tak samo istotny. Jeżeli mówimy o kolejnych parametrach, to Skuteczność krycia na jałówkach to było 18 na 19 sztuk, czyli no, świetna wręcz. Na krowach było to ponad 80%. Nie mogę nikogo zapewnić, że takie same wartości uda się uzyskać w innych gospodarstwach. Ja przyszłość widzę w ten sposób, że jest to pewne powiązanie monitoringu z programem hormonalnym. System monitoringu rzeczywiście ma pewne przewagi, tak? Bo oprócz tego, że my wiemy, kiedy jest ruja, to potrafi pokazać, że krowa ma ostre stany zapalne, na przykład gruczołu mlekowego, czy jakieś problemy z niestrawnościami, tak? Dosyć często jest tak, że obory, hodowle, które decydują się na rozpoczęcie pracy z systemem, otrzymują ode mnie informacje, tak? Czasami jest to nawet w niedzielę, tak? Że uważaj, bo ta krowa nie wygląda dobrze na wykresie, to jest duże prawdopodobieństwo na przykład ostrego zapalenia wymienia, nie? I no, to jest troszkę śmieszne, bo ja mieszkając pod Wrocławiem i pracując z hodowlami, które są 100-150 km od mojego miejsca zamieszkania, to ja wiem wcześniej niż oni, że ich krowa ma problem. Ale to jest tylko na początku, bo później hodowca bardzo szybko oswaja się z tym narzędziem i doskonale potrafi z niego sam korzystać.
Panie Michale, jeszcze jedna bardzo ważna kwestia, a mianowicie koszty. Jakie są koszty zainstalowania tego systemu i obsługi codziennej?
Tak, bardzo ważne pytanie. Ja tutaj skorzystam z mądrości hodowców, którzy powiedzieli mi w ten sposób. Ty tak to wszystko poukładaj, żebyś nas doił, ale nie wydoił. Ja tak zrobiłem. Znaczy instalacja tego systemu to jest 150 zł od sztuki i mamy tutaj prawie 100% infrastruktury, która jest potrzebna. Jedynie po stronie hodowcy jest jeszcze dostarczenie prądu pod anteny i zakup opasek identyfikacyjnych. Zresztą część hodowli już to ma, także nie jest to tam ekstra wydatek, tak? Plus abonament. Abonament na ten rok wynosi 65 zł dla nowych klientów i jest rozkładany kwartalnie. Także hodowca w zasadzie no, nawet nie poczuje tego, że ma jakiś większy wydatek, tak? Bo raz na kwartał przychodzi 1/4 z tych 65 zł, tak, w fakturze.
No to nie są kwoty, które rzucałyby nas tutaj na kolana, a jak to się ma w przypadku programu hormonalnego? Jak to jest tutaj w porównaniu? Jak to wygląda?
Okej, jeżeli chodzi o porównanie do kosztów programów hormonalnych, to ja kombinowałem to w ten sposób, żeby to było dosyć podobne, a w naszym wypadku hodowca dostaje jeszcze monitoring przeżuwania dla pojedynczej krowy, gdzie przeżuwanie jest bardzo czułe. Jest mało swoiste, bo nie powie nam dokładnie, czy krowa ma niestrawność, czy zapalenie wymienia, czy coś innego. Chociaż dla wprawnych użytkowników tam jakieś prawdopodobieństwo już jest, można przypuszczać, że to jest bardziej zapalenie wymienia niż niestrawność, tak? Natomiast wracając tutaj do porównania tych kosztów, tak? Na pewno jest to cena podobna i prócz jeszcze tego pobierania, oprócz przeżuwania mamy jeszcze pobieranie paszy i lokalizację. I ja jestem jako praktyk, tak? Bo pracuję z bydłem od wielu lat, wielkim zwolennikiem podawania hormonów tam, gdzie one rzeczywiście są potrzebne.
Natomiast jeżeli chodzi o podawanie hormonów dla całego stada, to muszę powiedzieć, że jest to bardzo, bardzo skuteczne narzędzie i zapraszam tych, którzy tak robią dzisiaj, żeby zweryfikowali, porównali to, co oni robią, z tym, co ja proponuję. Oczywiście każdy podejmie sam decyzję.
Czyli jakby podsumowując temat całego systemu, tak naprawdę jest on dostępny dla każdego hodowcy. Nie potrzeba jakiejś wielkiej obory, żeby móc korzystać z niego.
Moim zdaniem tak. Ja myślę sobie o tym systemie jako o pewnym systemie świadomości sytuacyjnej, tak? Czyli monitorując ruję, aktywność zwierzęcia, monitorując przeżuwanie, za chwilę monitorując pobieranie paszy, możemy naprawdę bardzo dużo wiemy o naszym stadzie. Jeden hodowca powiedział mi w ten sposób, że on najpierw musi pomyśleć o takich wielkich trybach w tej maszynie, tak? W tej produkcji, czyli że musi nową oborę postawić. Ja mówię, jasne, pan powinien o tym myśleć, bo to jest pana przyszłość i bardzo ważna rzecz. Natomiast proszę sobie pomyśleć w ten sposób, że mówimy o pewnym małym trybiku, który nie kosztuje dużo, a pan pewnie będzie na tą oborę brał kredyt, tak? I czy nie lepiej jest po prostu monitorować, czy wykorzystuje pan potencjał tych zwierząt? Będzie pan kredyt spłacał mlekiem, więc lepiej jest wykorzystać omalże w 100% potencjał, prawda? A bez monitoringu w zasadzie tego nie wiemy.
Kiedy w ogóle pojawiła się u Pana myśl, żeby taki system stworzyć? Od czego to się zaczęło?
No myśl się pojawiła dawno, bo już około 5 lat temu i to wysiłek jest długoterminowy, żeby to tak zafunkcjonowało, jak obecnie funkcjonuje u pana Mateusza i w jeszcze iluś tam stadach, tak? Bo jesteśmy już na etapie komercjalizacji. Tutaj muszę podkreślić bardzo ważną rolę moich współpracowników z Politechniki Wrocławskiej, a także firmy Stermedia, no i gospodarstwa, gdzie mieliśmy tak zwany poligon doświadczalny, gdzie uczyliśmy się po prostu, dostawaliśmy informacje o zwierzętach i dzięki temu mogliśmy tą naszą elektronikę kształtować, programować, pracować po prostu nad softwarem, tak? Tym gospodarstwem jest Agrotak Zagrodno i na pewno bez wkładu tych osób trudno byłoby, abyśmy byli w tym miejscu, gdzie jesteśmy. Także dziękuję wszystkim wymienionym.